Hejka, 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 z tej strony Marika, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Hiena Team. Nie przywitałam się, a zaczynamy majówkowego vloga. Tak więc e, łapcie coś e, smacznego do jedzonka, picia i zaczynamy. Candy, chodź, pora się spryskać. Chodź, wejdź. Dobrze. Stój. Okej. Ja też oczywiście się pryskam, bo pełno jest komarów i wszelkiego robactwa. Także no nie chcemy ani kleszczy, ani innych owadów. Jeszcze jakby kogoś interesowało, to my używamy takiego sprayu z Baltiki. I generalnie e, polecajka, no bo jest on fajny, nie jest aż tak intensywny. No i e, przede wszystkim e, działa. E, jak ja chodzę nim spryskana, to nie lata dookoła mnie tyle tych małych muszek, jakichś komarów i tak dalej. Tak więc nie wiem, czy na kleszcze działa, ale ważne, że po prostu no nie, nie ma tych denerwujących małych owadów. Jest również bezpieczny dla zwierząt, więc polecajka. Ej, w ogóle ja nawet nie wiem, czy mnie było słychać, bo tu pełno ptaków cały czas e, śpiewa w ogóle i tu strasznie głośno, więc przepraszam, jeśli mnie e, te ptaki zagłusi, zagłuszyły.
Tak. Co ja mam? Co ja mam? Jaki ty jesteś piękny. Siad. Dobrze. Hejka, przepraszam, że w ostatnie dni bardzo mało nagrywałam, no ale będzie jeszcze do tego okazja, bo w sumie ten filmik będzie z dziewięciu, dziesięciu dni. No, między innymi majówka, tak więc będą jeszcze ku temu okazję i właśnie się pakujemy na majówkę. Tu mam e, suchą karmę candy spakowaną, e, oczywiście z nadmiarem, mokra karma bierzemy. E, no i poza tym biorę obrożę na zapas, oczywiście jedną będzie miała na sobie. Dodatkowo będę brała szelki jeszcze i jakieś tam smyczki, wiadomo, żeby mieć w zapasie w razie czego. Zabawki tu biorę i świnkę i ośmiorniczkę. Biorę również zabawki na jakiś trening. Także tak to wygląda. Takie dwa szarpaki biorę. I jeszcze w ogóle przepraszam Was, że tak przymulam, ale no już jest trochę późno. E, Tu jest jeszcze saszetka na smaczki i rzeczy pielęgnacyjne. Także w sumie... A, jeszcze biorę na treningi jakieś dyski. Może będzie okazja. Zobaczymy. Tak więc tak się prezentuje ta torba. Prawdopodobnie o czymś zapomniałam, ale na chwilę obecną do.
Hejka, w ogóle yy, wiem, że mało trochę się w tym vlogu odzywam, ale no problem jest taki, że ja jestem z rodziną, dużo ludzi jest i tak dalej, więc no ja za bardzo nie chcę gadać, wiadomo, coś tam czasem nagram, ale no nie za wiele mówię. W każdym razie teraz właśnie jestem na spacerku z Candy, a my z Canduszką właśnie jesteśmy na spacerku, chodzimy sobie gdzieś tutaj po polach, lasach, ym, no i szukamy sobie jakichś fajnych tras spacerowych, bo na chwilę obecną znam taką jedną y, całkiem spoko traskę, a no jestem ciekawa, czy znajdziemy coś jeszcze innego, ale z drugiej strony obawiam się, że się zgubimy. Candy, no nie! Nie! Nie ma szans, zbyt stromo tu jest, ja tam na pewno nie zejdę, chodź. Dzidzia, come on! Zapraszam. Come on. Ej, to jest jakieś jezioro? Co to jest? Ej, bo to jest... To nie jest Nysa. Za szerokie tu jest. Albo to jest jakiś zalew? Znaczy taki... Zatoka bardziej. Nie powiem, trochę obawiam się, że się zgubimy, bo dosyć zawiłe e, tutaj są szlaki. I część szliśmy po polu, część teraz idziemy po lesie i to bardzo niefajnym lesie. Ej, znalazłyśmy jakieś zejście, ale to jest chyba jezioro jednak. To nie jest rzeka. Tak! Ojejku, ile rybek. Ale fajnie tu. No.
O Jezu, jakie malutkie. O Jezu. Strzelają. Dzień dobry. Tak. Hello.